Tym facetem, który wchodzi do restauracji i któremu mówią, może pan zjeść, co pan chce, ale w karcie są tylko dwa dania i parę przystawek. Bo proszę państwa, Kaczyński i Tusk to jest orzeł i reszka, to jest awers i rewers. Niby są po krańcowo przeciwnych stronach, ale to jest tylko ta sama moneta i możemy ją tylko obracać, a nie możemy za nią niczego kupić, bo ta waluta jest niewymienialna. Ja chcę zupełnie innej waluty, a nie ciągłego obracania tej monety i ciągłego zmuszania mnie do wyboru między mafią i sektą. Boli mnie, proszę Państwa, że my tak słabo znamy naszą historię, że w tej naszej historii widzimy tylko powstania wodzów i komendantów, a nie widzimy tego, że myśmy cudu odzyskania niepodległości dokonali dlatego, że w XIX wieku jego schyłku Polacy potrafili się zorganizować, Polacy potrafili stworzyć społeczeństwo obywatelskie i kapitał społeczny, mówiąc językiem dzisiejszym, chociaż nie mieli własnego państwa. I w ten sposób to była droga do odzyskania państwa, a walka zbrojna była tylko możliwa dzięki temu, że to się dokonało. I dzisiaj, kiedy mamy to szczęście, że mamy niepodległe państwo, nie musimy go zbawiać, musimy je tylko naprawić. Dzisiaj musimy postępować tą samą drogą. Bardzo się cieszę, że mogę patrzeć, jak moje nadzieje się spełniają. Kiedy pisałem już jakiś czas temu, że Polski nie naprawi żaden wódz, który swoich wiernych pretorian postawi w miejscu tych złych i teraz będzie dobrze. Że Polski nie naprawi się żadnym powstaniem, żadną rewolucją, żadną awanturą na ulicach. Że Polskę naprawić można tylko wtedy, jeżeli Polacy, tak jak Amerykanie, będą kilka godzin w tygodniu, niech będzie co najmniej godzinę w tygodniu poświęcać dla Polski, to miałem nadzieję, że ktoś to podchwyci i cieszę się, że widzę tak wielu ludzi, którzy się ze mną w tej kwestii zgodzili.